Jesteśmy w Sopocie na memoriale Juliusza Sieradzkiego w Sopockim Klubie Żeglarskim Ergo Hestia Sopot. Zebrało się tutaj kilka czołowych załóg Pucharu Polski i zebraliśmy się z powodu uczczenia pamięci Juliusza Sieradzkiego, konstruktora pierwowzoru Omegi, która przez 75 lat ewoluowała do dzisiejszych czasów i cały czas stanowi bardzo popularną klasę żeglarską.
Nie na darmo nazywają klasę Omega klasą narodową, ponieważ chyba nie ma żeglarza w Polsce, który by na tej łodzi nie pływał. Tutaj trzeba podziwiać dalekowzroczność i umiejętność konstruowania świetnych jachtów przez Juliusza Sieradzkiego, który tą klasę stworzył w 1941 roku. Jest to swego rodzaju koronowanie całego sezonu żeglarskiego, wszystkich regat rozgrywanych w ramach Pucharu Polski, w ramach Mistrzostw Polski. Tutaj przyjechały załogi, które zdobywały czołowe miejsce w tych klasyfikacjach i w pewnym sensie uczciły pamięć Juliusza Sieradzkiego tymi regatami rozgrywanymi w niełatwych warunkach, na niesprzyjającej fali, ale dzielnie sobie poradziły.
Swoją przygodę żeglarską zaczynałem od klasy Omega, ciągnąc jeszcze stare Omegi z bazy Uniwersytetu Gdańskiego na Wisłoujściu w kierunku Jezioraka. I tam naprawdę prawdziwe żeglowanie przez parę tygodni na Omegach. To jest bardzo wymagająca klasa, bardzo jednak wywrotna jak na morze, bo to jest łódka mieczowa, bardzo szybka, lekka, o dużej stosunkowo powierzchni żagla, ale cieszę się, że takie regaty odbywają się w Sopocie.
Jest to najpopularniejsza klasa w kraju. Jest zarejestrowanych ponad 2000 łodzi.
Zatoka Gdańska to dla Omegi bardzo trudny akwen ze względu na fale, na wiatr. Warunki pomimo temperatury świetne były i naprawdę pogoda była żeglarska.
Niestety z regaty, dla mnie niestety zdominowała załoga Krzyśka Małeckiego. No, wygrali większość wyścigów, nam udało się urwać im dwa wyścigi, więc no, oni zdecydowanie wygrali, my zajęliśmy drugie miejsce.
Przyjechali czołowi zawodnicy, którzy odnosili najlepsze sukcesy podczas sezonu.